Dzisiaj sobie rano przyszedłem do 914, a patrzę tutaj na tej feldzy właśnie lewej, pełno oleju ze zwolnicy sobie leci, a nigdy wcześniej tutaj nawet się nic nie pociło. Więc jeżeli tak nagle się tutaj wydostało tyle oleju, to jest to taka oznaka, że na samej wymianie tego uszczelniacza się nie skończy, tylko najprawdopodobniej coś się stało z łożyskiem. No i dlatego ten uszczelniacz puścił. Kupiłem sobie <laughs> klucz, coś takiego. I powiem wam, że te koło odkręciłem tym kluczem. Ma skubaniec powera. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. Muszę sobie jeszcze kupić nasadki dedykowane do kluczy właśnie udarowych. Te to wiadomo, to się zaraz rozsypią. No ale dał radę dla tego koła, chociaż no te koło było ze 2 miesiące temu odkręcane, ale tak dociągnięte było dość mocno. No i sobie poradził. Powiem wam, że zaskoczony jestem. Dzisiaj właśnie przyszedł i akurat <laughs> była okazja przetestować. Dobra. No to co, teraz muszę odkręcić tutaj ten odciąg cały, no i dobierać się do zwolnicy. Zwolnicę zdjąłem już. Na pierwszy rzut oka, co mogę wam powiedzieć? A mogę wam powiedzieć to, że nie wiem, czy będzie widać, ale ta śruba jest luźna, więc być może tylko to, że to się rozkręciło, dlatego tam zaczął ciec olej, ale być może też właśnie dalej coś też uległo jakiemuś uszkodzeniu, więc tak czy inaczej wszystko rozbiorę w drobny mak i posprawdzam dokładnie, żeby tutaj w niedługim czasie znowu nie trzeba było zaglądać. Jak widać, wszystko już tutaj porozbierałem. Tutaj mamy wał koła. Wał koła w stanie bardzo dobrym jest. Tu jest miejsce, po którym chodzi uszczelniacz. Widocznie tutaj są jakieś ślady, natomiast nie są wyczuwalne. Znaczy jest tutaj w tym miejscu, gdzie chodzi ta warga przeciwkurzowa, jest taki delikatny dołeczek, natomiast tutaj, gdzie jest ta warga uszczelniająca, poza zmianą koloru nie ma, że tak powiem, wyczuwalnego dołeczka, więc nie będę tego zmieniał, ponieważ to jest część zmienna. Aby nie zmieniać całego wału, można sobie po prostu kupić coś takiego. Stare wystarczy zbić, nowe nabić. Natomiast to, które tutaj jest, jest w bardzo dobrym stanie, więc to zostawię. Jeżeli chodzi o łożyska, No łożyska już nie są w najlepszej kondycji. Widać już takie wygniecenia trochę od wałków. No to też nie wiem, czy to będzie widać też tutaj na kamerce, ale już swoje wychodziło. Także pójdą nowe łożyska. Jeżeli chodzi o układ planetarny, wyciągnąłem sobie jeden sworzeń. Jest w stanie bardzo dobrym, więc nie będę tego rozbierał, tylko po prostu to dokładnie umyję. Wszystkie tutaj satelity chodzą idealnie, więc tutaj nie ma się do czego przyczepić. Widoczne są tutaj ślady pracy, natomiast nie są one wyczuwane pod palcem, więc to zostanie wszystko tak jak było. Obudowa jest dobra, bez żadnych luzów, łożyska siedziały bardzo dobrze. Koło te o wewnętrznym zazębieniu jest w stanie idealnym, nie ma tam na zębach żadnych uszkodzeń, tak samo właśnie też na zębach układu. Tutaj też jest pokrywa w stanie bardzo dobrym. Tutaj jest wałeczek, który wchodzi w układ różnicowy. To łożysko już też widać, że należy zmienić. Oczywiście wszystkie uszczelniacze pójdą nowe. Zmienię też tą śrubę, jak znajdę ją. Nie wiem, czy będzie w sklepie na miejscu dostępna, ponieważ ona tutaj widać, że się odkręciła i tutaj delikatnie jest ta płaszczyzna uszkodzona, więc podejrzewam, że może być problemem to, żeby to później dokręcić idealnie.
No i oczywiście ta podkładka też pójdzie nowa. No jeżeli chodzi o hamulce, to widać, że tutaj kiedyś chyba coś było przyhamowane, bo było pełno takiego pyłu wewnątrz. Jak widać, tutaj oleju nic nigdzie nie wyciekał. Jeżeli chodzi właśnie o to, że czasami w Ursusach pojawia się olej na hamulcach, to jest przez to najczęściej, że jest problem z odpowietrzeniem skrzyni biegów, ponieważ na oryginalnie jest to dosyć słabo zrobione. Polecam, żeby taką modyfikację polepszającą odpowietrzenie skrzyni zrobić. No i wówczas tutaj się nie będzie nic lało, nawet jak będzie jakaś tam duża maszyna na hydraulice zewnętrznej, bo właśnie kiedy olej spływa z powrotem do skrzyni, robi się w środku ciśnienie i ten olej po prostu przez ten cymernik tutaj dostaje się na hamulce. Tutaj jak widać jest wszystko ok.
Tutaj wał koła już został włożony, łożyska również. Teraz zostało zamontować na tym całą zwolnicę, z tym, że za pomocą takich podkładek dystansowych musimy tak zrobić, żeby to nie chodziło ani za ciężko, ani za lekko, żeby po prostu nam nie wysadziło uszczelniacza zewnętrznego, ani któregoś z łożyska zbyt szybko.
Po kilku próbach ustawienia tutaj tego dystansu udało się to zrobić tak, że nie ma żadnego luzu, dość lekko się kręci, więc pozostało to tylko zabezpieczyć tą śrubę. No i już składać dalej. A zwolnica została już złożona. Wszystko ładnie się kręci. Tam przy ciągniku przegwintowałem tamte gwinty. Poprawiłem sobie je. Założyłem tutaj już rozpierak, także można to wszystko już tutaj będzie składać. No ale niestety nie mam żadnego żurawia, więc będę potrzebował jeszcze dwie osoby, żeby to ogarnąć. Także to już będzie jutro robione. Zostanie tylko wymiana jeszcze cylinderka. Coś takiego. I zalać olejem i poskręcać wszystko do końca. Także myślę, że z tej całej operacji naprawy zwolnicy to będzie tyle. Także do zobaczenia. Na razie.